Ilona Kalina, witam wszystkich widzów i konsumentów. Dziś w naszym programie kulturalno-kanapowym Sofa gościmy speca od reklamy... Przepraszam, <laughs> znanego aktora pana Tomasza Dedek. Intymne pytanie na początek. Jakim jest pan konsumentem?
Wybrednym.
Czy działa na pana reklama? Czy praca copywriterów w jakiś sposób na pana oddziałowuje, czy jest pan raczej przywiązany do marki?
Myślę, że tak jak na każdego gdzieś podświadomie oddziałuje, ale ja nie jestem przywiązany do żadnej marki.
Kim dla pana jest copywriter? Czy to jest, czy to jest kanalia, która namawia do zakupu niekoniecznie potrzebnych przedmiotów, czy, czy to jest osoba, która dobrze wykonuje swoją pracę i
To jest kanalia, która dobrze wykonuje swoją pracę. Jeżeli ludzie kupują to, co reklamuje oczywiście.
jakby pan sprzedał produkt o nazwie copywriter?
To ciekawe pytanie, bo to zupełnie nie ma nic do rzeczy między tym, e, e, co robi copywriter, a tym, co robi aktor. Ponieważ ja nie jestem od sprzedawania spektaklu, ja jestem od sprzedawania siebie na scenie, czyli do, dobrego grania spektaklu, prawda?
Mhm.
Bo tym powinni się zająć e, fachowcy od reklamy <laughs> właśnie, żeby dobrze zareklamować spektakl, w którym ja fantastycznie gram. To jest to. Jest, to jest to. Moim głównym zadaniem jako aktora jest bardzo dobrze zagrać. Tak dobrze zagrać, żeby ci, którzy nas oglądają, mnie oglądają na scenie, powiedzieli swoim znajomym, żeby przyszli i zobaczyli fantastycznego aktora w fantastycznym monodramie.
Gdyby miał pan przekonać mnie, żebym przyszła na ten spektakl,
Gdybym pani miał przekonać, no to bym na pewno zademonstrował pani fragment tego spektaklu.
to proszę bardzo.
Teraz już tak?
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Harry Rosa i jestem copywriterem! To znaczy facetem, który wmawia innym, że muszą koniecznie kupić jeszcze jedno opakowanie proszku do prania, albo że powinni się wyluzować i zapalić kolejnego szluga, a potem zgodnie z obietnicą ministra zdrowia, która widnieje na opakowaniu papierosów, spokojnie odwalić kitę na raka płuc. Spytacie, dlaczego to robię? Bo lubię. No ale o co chodzi? Przecież wyraźnie jest napisane na opakowaniu papierosów, że palenie powoduje raka albo przynajmniej choroby płuc. Napisane jest czy nie? Chwileczkę, zaraz zobaczymy. No pewnie, że napisane. Jasne. Minister zdrowia zawsze każe pisać, to się pisze. Ale jeśli ktoś ma wyższe I Q niż orangutan, to czyta. Ciesz się życiem, zapal sobie, umrzesz na raka. I to działa. To jest ten problem, z którym e, e, aktorzy mają do, do czynienia na co dzień. To znaczy, że są utożsamiani z postaciami, które grają, nie? Mówią, o, jest fantastycznym kierowcą rajdowym. A nie wiadomo, czy on jest fantastycznym kierowcą rajdowym. On tylko czasem siedzi za kierownicą samochodu i, i robią mu zdjęcia, że fajnie jeździ. Tak samo ja nie jestem fajnym copywriterem i ja wcale fajnie nie muszę zachęcać do oglądania tego spektaklu. Ja tylko mogę wam powiedzieć, że jest to fantastyczny spektakl, bardzo dobrze napisany tekst, świetnie podany.
A czemu akurat copywriter?
Rozpisaliśmy konkurs na sztukę współczesną polską. Przyszło, nie wiem, około trzystu sztuk. Zostało wybranych siedem osiem. Oprócz nagród finansowych autorzy mieli obiecane, że te sztuki będą wystawione. Copywriter był wśród siedmiu sztuk wyróżnionych. Po przeczytaniu stwierdziłem, że jest to fajny tekst, warty, warty nad nim pracy. Skontaktowałem się z autorem, który powiedział, że bardzo proszę, mogę to, mogę nad tym pracować. I tak pracowałem, pracowałem i efektem tego jest ten monodram, który jest od czasu do czasu gdzieś tam pokazywany.
A czy ma z tym związek pańskie odejście z Teatru Ateneum?
Ma związek. Poniekąd ma związek. Ja w tym teatrze pracowałem dwadzieścia kilka lat i w momencie, kiedy tak tułałem się z tym monodramem po, po, po wszystkich możliwych miejscach, no stwierdziłem, że dlaczego nie, nie zapukać do drzwi rodzimego teatru, gdzie mieliśmy, tam była taka mała scena otworzona przez dyrektora Warmińskiego z takim zamysłem, Żeby tam swoje produkcje robili aktorzy, którzy jakby nie są w tej chwili angażowani albo mają swoje prywatne inicjatywy. Taki był zamysł dyrektora Warmińskiego. No ale, no cóż, dyrektor Warmiński odszedł od nas. Przyszedł inny dyrektor. No jakoś nie dogadaliśmy się z dyrekcją. Proponowałem rozmowy na temat sztuki copywriter, żeby przyszli, zobaczyli, poświęcili pięćdziesiąt minut swego cennego czasu. No ale niestety nie znaleźli czasu dla mnie, więc ja stwierdziłem, że dla nich też nie będę miał już czasu. I tyle.
Kiedy przegląda się tytuły wszystkich filmów, w których pan zagrał i obok są oczywiście wypisane role, które pan grał w, w tych filmach,
No.
to są wielkie tytuły.
Ja wiem, czy wielkie, no duże.
Lista Schindlera, ale obok niestety postacie, które pan gra, już nie są tak wielkie. Tak, i pytanie moje, czy seriale, czy to była chęć ym, osiągnięcia popularności, zagrania właśnie jakiejś większej roli, czy
To nie są rzeczy, które, które się robi dlatego, że się chce być popularnym, tylko dlatego, że się dostaje propozycje i jak są interesujące, to ich się nie odrzuca. A jeżeli chodzi o dzisiejsze, dzisiejsze seriale, no są aktorzy, którzy grają w serialach, są aktorzy, którzy uważają, że nie należy grać w serialach, no ale taki jest zawód. Niektórzy koledzy grają w serialach i mówią, że w nich nie grają. Są tacy koledzy, dziwię się, że mają taką krótką pamięć.
Jędrula? <laughs> Jest, jest
No i dobrze, no co, co zrobić? No jest Jędrula, mąż Alutki Jędrula. Spotykam się z wielkim zrozumieniem wśród y, widzów płci męskiej. Kiwają za mną głowami z politowaniem i pan ma cierpliwość.
Malutki.
Co pan z tymi pieniędzmi robi? No i tak.
Więcej zarabia copywriter czy aktor, taki na przykład jak pan?
Wie pani. Taki aktor jak ja, jak pracuje, to zarabia bardzo przyzwoicie. Bardzo przyzwoicie. Jak pracuje. A jak nie pracuje, no to pewnie zarabia mniej niż copywriter, który pracuje. Natomiast jeżeli copywriter nie pracuje, to zarabia znacznie mniej niż ja, który pracuję.
A czy sztuka to też produkt sprzedawany konsumentowi?
Brzyd, brzydko to, to, to by brzmiało, że przychodzą konsumenci na, na wystawę oglądać obrazy. No. Ale jeżeli się uprzemy, to możemy tak powiedzieć. To możemy tak powiedzieć, że właśnie dzisiaj było czterystu pięćdziesięciu konsumentów na spektaklu. Skonsumowali spektakl i poczuli się lepiej. Ale po co ja wam to wszystko opowiadam? Jak myślicie? Dlaczego zdradzam wam największe sekrety mego życia? Dlaczego mówię wam o tajnikach warsztatu mojej pracy? Mówię wam to, bo was kocham.